Dzień dobry, witam na kolejnym odcinku z Overwatcha. Tu mamy tunel pana Endersmok. Taki dziwny tunel. Tu, tu wykopał sobie diamenty spod spodu i idzie dalej, proszę. Zobaczymy, gdzie nas pan Endersmok zaprowadzi. Spójrzmy jego oczami, jak prowadzi, proszę. Centralnie do diamentów. Damy mu jeszcze wykopać jedną rudę ewentualnie. Zobaczcie, wraca się. Wykopaliśmy wszystko i wracamy z, z powrotem. Kopiemy w drugą stronę już. Pójdźmy za panem jeszcze troszeczkę i znowu skręcamy. Redstone nas nie interesuje, tak samo jak węgiel nas nie interesował. Zobaczymy, dokąd nas... <laughs> Zobaczymy. Wiemy, dokąd nas pan doprowadzi. Pan doprowadzi nas do diamentów. No, kopiemy się teraz przez ziemię. No. Nie ma wytłumaczenia, że ziemia mi przeszkadzała i omijałem ją. Ładnie żeśmy się przekopali przez ziemię. O, przy okazji złoto żeśmy znaleźli. Pięknie. O, żelazo nas też nie interesuje, bo po co nam żelazo? Żelazo jest B. Sprawdźmy, co pan posiada. Hmm. Znowu kopiemy pod kątem. O proszę, centralnie do diamentów. Dziękuję. Panu już dziękujemy. Panu, z panem już nie chcemy tutaj grać. Pan ewentualnie może sobie wykupić unbana. Do widzenia. I kolejny potencjalny X-rayowiec, pan Mekozax dwieście osiemdziesiąt bodajże, tak? dwieście osiemdziesiąt siedem. Mówię potencjalne, bo przed chwilą tam zszedł, wykopał sobie kilka diaksów. Teraz się zastanawia, w którą stronę sobie iść. Zobaczmy, dokąd nas doprowadzi. Znaczy wiemy, dokąd nas doprowadzi. Doprowadzi nas do kolejnych diamentów, ale No popatrzmy, no. Są tu za ścianą. No popatrzcie, no. No trafił, no. No patrzcie, no. Jakby prosto szedł, to by na nie nie wszedł. No ale wiedział, gdzie skręcić. Ciekawe, no. Zastanawiające. Patrzcie, i wykopał diamenciki, sobie poszedł. Nic go więcej nie interesuje. Dokąd teraz? Po ostatnie diamenty w twoim życiu, chłopie. Patrzcie, jak się rozgląda. Gdzie tu są jakieś diamenty? Gdzie tu mogę iść po diamenty? Gdzie tu są diamenty? O! Nawet kilofa nie użył, żeby skopać tego bloku. Dziwne. O, wejdźmy z tym panem do góry. O, proszę. No. I dziękuję. I w tym momencie pan dostaje bana. Za X-raya. Dobranoc. I kolejny potencjalny X-rayowiec cukierkowy. Sprawdźmy pana cukierkowego. No masz wydajność jeden, niezniszczalność jeden, ale kopiesz tym kilofkiem. I kopiesz zwykłym kilofem żelaznym, tak? Czy dobrze widzę? Zwykły żelazny kilof. Nawet dość szybko jak na zwykły żelazny kilof kopiesz. Strasznie szybko. No poczekamy, zobaczymy. Dokąd nas też pan cukierkowy zaprowadzi. Włączmy sobie G M A. Popatrzmy na jego tunel, jak wygląda. Jeżeli tędy zszedł, to dość dziwny jest ten tunel. No ale spójrzmy, dokąd nas pan zaprowadzi. Gdzie tu są diamenty na tym jeden osiem, które on widzi, a ja nie.
Wykopać odrobinę żelaza, reszta jest B. Po co mu żelazo? No, patrzcie, wydajność jeden. Kilo z wydajnością jeden. Wydajność jeden. A kopię jakby miał wydajność pięć. Patrzcie. Kop, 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 kop. Nie. Ten pan nawet nie zasługuje na to, żeby mu dać się pochwalić diamentami, które znalazł. Ten pan dostaje giebana ode mnie i żegnamy pana. Pan Chituch. Do widzenia. Pan mister Cookie dwa tysiące sześć. Tam są diaksy. Pytanie, czy do nich pójdzie? No, już skręca, widzimy. Olać system, olać wszystkich. Tam są diamenty. Tam jest mój skarb. Kopiemy pod kątem. No, wydajność dwa. Dokopaliśmy się do diamentów. Tam, ba. Centralnie. Dobranoc. Pan Mały Maro jeden dwa trzy. Dziwne tunele. Z góry przyszedł, wykopał sobie diamenty, postawił sobie piecyk. Podejrzewam, że za chwilę pójdzie do tamtych diamentów. Hmm. Poczekamy na pana. No, zbroja zrobiona.
Pokaż mi, kotku, co masz w środku. Dokąd pójdziesz? O, centralnie odbijamy do diamentu. Przecież, kurde, no co my będziemy tam się jakoś starać zbytnio, żeby... O, patrzcie, no przecież tam są diamenty, no. To teraz wracamy z, po-, z powrotem, tak? Wykopaliśmy cztery rudy. Hop, hop i wracamy z powrotem. Wiesz co, ja nie będę tracił na ciebie czasu, bo ja wiem, że i tak masz X-raya, i tak masz X-raya, to co się będę z tobą bawił? Nie ma sensu. Ban. Do widzenia. Pan Krystias. Dziwnie kopie. Zobaczmy, dokąd nas <laughs> doprowadzi. No, dokąd nas może doprowadzić? No, doprowadzi nas do diamentów, jak zwykle. Tak, tu, tam na dole są. Widzimy je? No, to kopiemy się w dół. Tak. Mamy diamenciki. Dobra, mnie to wystarczy. Pa. Jeszcze próbował uciekać, próbował walczyć. Ech, ej, kolego. Pa, pa. Szybko kopię jak na zwykły kilof diamentowy. No, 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 no. No, tam widzimy diamenty. Tak, tam są diamenciki, panie Wektor. Tak, pan je widzi, ja je widzę. O, dziękuję. Dobra, nie będziemy się zastanawiać nad panem, bo to nie ma sensu. Do widzenia. Ja sobie pana nagram przez chwileczkę.
A no lata sobie. Dobra, zbanuj go. Dobra, ja go zbanuję. Ban, Norbitrol, latanie na lobby. Zbanowana gracza Norbitrol. <laughs> Nie robię.
Pan Impromocja skopał się centralnie z góry do diamentów i teraz szuka kolejnych. Zobaczcie, jaki cwaniaczek. Centralnie z góry skopany.
Pokaż, gdzie są kolejne diamenty. Tam jest diament za lawą. Tam są diamenciki. Zobaczymy, czy do nich dojdzie. Damy mu skopać tego redstone'a. Widać, że to początkowy gracz dopiero przyszedł. Trochę ma tam w ekwipunku. Ale to wszystko jest nic. <coughs> Przepraszam. No idź, idź kolego, idź. Tam są diamenty. Czekają na ciebie. Tak jest. Tak jest. Tak jest. Tam są diamenty. Czekają na ciebie. Tylko na ciebie czekają. Tak jest. Właśnie tu są diamenty twoje. Tak, tu są twoje diamenty. Dziękuję. Nacieszyłeś się diamentami. Do widzenia. X Mavi. Pod spodem tam, pod wodą znalazł diamenty. Aż... O, szybko kopię. No tu raczej nie było żadnego informacji, żeby to był. Sprawdzimy jeszcze pana. Pokaż kotku, co masz w środku. Jaki to masz kilofek, powiedz mi. Wydajność dwa. Hmm. Jak na wydajność dwa, panie kolego, to ty cholernie szybko kopiesz. Patrzcie, jak chodzi po tunelach. Co tam znalazłeś pod tym, pod tą magmą? Hmm. Czyżbyś miał się rozsypać, kolego? Nie, no nie rób mi tego.
No, idź dalej. Pokaż, jak kopiesz. Chcę usłyszeć, jak kopiesz tą wydajnością dwa. Mm, tam są diamenty, ale nie zauważył, że jest... Patrzcie, szybciutko kopię na wydajność dwa. Mm. <laughs> Jeszcze próbował mi uciec, widzieliście to? Gieban. Cheaty. Do widzenia. Pan Pietrowski. jeden, dwa, trzy parapet. Wykopał przed chwilą diamenciki. Tutaj z góry zszedł sobie. Dziwne ma te tunele. G M nie dwa, trzy. Zobaczmy, jakie to tunele. O, proszę. Z góry żeśmy zeszli. Pokopaliśmy trochę. Tu żeśmy przeszli pod spodem i idziemy dokąd? Co my tu mamy? U góry mamy diamenty. Hmm, nie zauważyliśmy ich po prostu. Hmm, były diamenty, nie ma diamentów. Co się z nimi stało? Hmm, hmm, hmm. Wróćmy się, wróćmy się, wróćmy się. Zobaczmy, jak pan Pietrowski sobie radzi. Tam są diamenty u góry. Czy on już je widzi? Sprawdźmy.
Powinien je już dojrzeć. Są. Tam są diamenty. Tak, trzeba wykopać się do góry. Tak, zmieniamy poziom. Tu się kopiemy, bo tu są diamenciki. No, wpadliśmy do jakiegoś tunelu wykopanego przez kogoś. Przecież nie możemy ich odpuścić, no dawaj. Uuu, diamenty. A tu jest jeszcze jedna ruda. Ją też trzeba wykopać. Mm. Tak, tam jest jeszcze, ale nie wiem, dojdziemy za tym panem ewentualnie. Jak pójdzie tym torem, nie ma szans, żeby je znaleźć. No nie ma szans. Jak widzicie, diamenty są obok. Ściana dalej. No zobaczymy. Jeżeli je znajdzie, no to znaczy, że ma ewidentnie X-raya. Proszę, patrzy na nie. No, dobra. Do widzenia, żegnam pana. Panie Piotrowski. Pietrowski. Ban.